Witam ponownie. Idziemy dalej. W międzyczasie spaczowała się gra. I nie wiem, jakie są zmiany. Yy, to znaczy... O! Słyszę kogoś. Idzie ktoś z prawej strony. O! Kula światła została wyciągnięta z drużyny. Mamy pięć racji żywieniowych. Jakiś przedmiot został wyciągnięty? Już nie za bardzo pamiętam.
Hmm.
O!
Seen something.
Sekret. Wydaje mi się, że yy, mm, postacie bardzo dużo, o wiele więcej mówią.
They're attacking from the side.
I to jest fajne. Do nas, tak? Bojownik. Zaktualizowane zadanie Bestiarius Jesada. Aha. Aha. A, no to dobrze, wspaniale. Kto próbuje? Przejście najwyraźniej maskuje magiczna bariera. Kto spróbuje ją rozproszyć?
Yes!
No to ładnie, odkryliśmy. Odkryliśmy coś. Uch, powinienem odpocząć. Sztylet i złoto.
Hmm. Looks powerful.
Ach, dużo gadają teraz, to jest fajnie. Wygląda na potężny. Jakby komunikacja po tym patchu najnowszym, komunikacja z drużyną stała się bardziej taka interaktywna, bardziej taka aktywna. I bardzo fajnie. Pewnie są jeszcze jakieś inne też zmiany. A tutaj też jest więcej napisów. Po prostu twórcy gry jakby wzięli pod uwagę to, co gracze, co ludzie, ich zdanie, ich yy, uwagi, ich, ich poprawki.
Ale krzyczą mocniej. Fajnie, że tak krzyczą. No, można się do nich bardziej przyzwyczaić, do ich głosów. Yy, dlaczego? Światło?
Wow. Uh, thanks.
Ona rzuciła światło i ktoś powiedział: o, dzięki. Dru- książka. Zdobyliśmy książkę Portal Odległych Gwiazd. Portal Odległych Gwiazd. Lord Cunningham. Wow. Lord Cunningham. Wspaniałe. Wspaniałe uhonorowanie Cunninghama. To jest... Cunningham to jest twórca poprzednich Might and Magic. Oczywiście, nie? Wędrują do dalekiej, zakazanej krainy, gdzie żywiołaki od wieków toczą bój. Zaczynają misję wiedzeni przez ducha. Szukają imienia skrzydlatej istoty. Przed nim znowu niezwykłe, przed nimi znowu niezwykłe przygody, bo wnet przekraczają środkowe wrota, ciągle świadomi groźby samozwańca, w końcu znajdują koronę i szpon. Lecz podróż ich niemal pozbawia rozumu. Walczą ze smokiem w czasach minio- minionych, by w końcu wkroczyć do świata żywiołów, gdzie duch łączy się ze swymi szczątkami. Hmm. Tajemnicza dla mnie dosyć książka, nic mi się nie kojarzy. Nie wiem, o co to chodzi. Tu jest niezakreślone, a chciałbym to zakreślić na mapie. Wchodzę na te pola, żeby je zakreślić na mapie. Hm. Beczka? Nie, co to było? Nie, takie coś. A tutaj nie można wejść? Nie, tutaj i to co? Nie można na to? Aha. Dobrze, troszkę tutaj w tej komnacie zabawiliśmy. Tam na dole nie byliśmy, a tam tu... Tam to jest mapa? Tak. Tutaj nie wiem, nie pamiętam co jest. A my w ogóle tam nie byliśmy, przyszliśmy z góry, stąd. Mhm.
There's something here.
Tu coś jest. Ciekawe, która to... Która postać to mówi? Krasnoludka lub biel. No to strzelamy. Salwa na początek. A, łucznik.
Take cover!
To my też jesteśmy łucznikami.
Just great. Now they're shooting at us.
I zablokowała nasza krasnoludka.
And stay down!
czternaście złota. Kto próbuje?
Yes!
Nasz mag złodziej. Tu nie ma skrzyni, tylko jest wajcha. Wajcha.
Wow. Uh, thanks.
Ciekawe, co otwiera. Na razie jeszcze jej nie przerzuciłem. Otw- nie przerzuciłem tej wajchy, nie otworzyłem, żeby sprawdzić, jak jest w stanie zamknięcia. Czyli co jest zamknięte, a co jest otwarte. Hmm. Ognisty pocisk.
And stay down!
To jest taka kukła treningowa, tak? Ha.
Looks like they smelled us. Who forgot to take a bath?
Coś zobaczyli. A ja nie wiem co. Nie wiem co.
Looks like they smelled us. Who forgot to take a bath?
Cholera, nie za bardzo kojarzę, co mówią o, o zapachu, że coś tutaj śmierdzi, czy pachnie specyficznie? Hmm. Nie, no tu też coś jest, nie. No dobrze.
Pójdziemy jeszcze trochę, powinienem już odpocząć. Aha, te drzwi są zamknięte. Potrzebuję klucza, żeby to otworzyć, tak? Dobrze. To tu kula światła.
I feel stronger.
Ale dużo gadają teraz po tym patchu. Dobra, przerzucamy tą wajchę. I otworzyły się te drzwi, tak? No, sorry, nie tak daleko. Tu. Tak. Zakreślam pomieszczenie. Drabiny? Ale oni tam nie wchodzą, bo to są drabiny do książek. Niezidentyfikowany przedmiot o nazwie opaska ucznia. Mroczna wizja. Ciemność wyjawia sekre- swe sekrety. Ach, to już wiem, że taki
This looks powerful.
wygląda na potężny. No dobrze, że tak fajnie dużo gadają po tym patchu. Aha, co jeszcze zrobił ten patch? Nie wiem, czy... Czy powiedziałem, ale... Kula światła. Aha! To te czary są wyciągane z drużyny.
I feel stronger.
Nie przedmioty. Nie, to nie, nie wyciągnięty, tylko po prostu skończył już swój... Skończył się, nie? W pewnym sensie wyciągnięty, no. Dobrze, idziemy jeszcze troszkę dalej. Mam nadzieję, że przeciwnicy tu nie będą zbyt cię... ciężcy. Bo Joydra nie ma już many. Co to? Łucznik.
Ow!
Just great. Now they're shooting at us.
Well, thank you for that.
O, czternaście. Podleczyliśmy ich trochę.
Take cover!
czternaście.
I kill you!
Dobrze, czyli pokonany.
Aha, w tej, klucz do kryjówki złodziei. Czyli w tej skrzyni lub przy tym złoczyńcy, którego pokonaliśmy przed chwilą, był ten klucz, o który nam chodziło. Tu nie byłem w tym miejscu. Nie ma szepczących cieni. Hej, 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 kolego.
Yes, I feel strong.
Czyli tu nic nie ma. A jak to jest? O, jakie, jakie światło cienie, jak nie ma światła. Odpoczywamy. Mm. Dobra. Dobra. I, i jak to? Trzy porcje jeszcze, dobra.
I feel stronger.
Yy, czyli co tutaj jest? Aha. Czyli jesteśmy tu. Idziemy tu, otworzymy w końcu te drzwi. Tak? No. Które były, które były zamknięte na klucz. Tak? No, udało się. Rycerz. No to może się cofniemy. No taki chyba zwykły bojownik. Może elita? Tak, elita. Bojownik elita. Ognisty pocisk, a to jest kula ognia. Mhm.
I kill you!
No i po nim. dwadzieścia doświadczenia. No, jeszcze troszkę i może jakiś awansik będzie.
What is that?
Tak, znaleźli. Nawet bez... Oni teraz znajdują nawet bez czaru. Wielki topór. Czy ktoś z nas walczy toporami? Tak, krasnoludka. Mroźny wielki topór. Dwuręczny. Ona właśnie lubi tarczę. Tylko że ona nie ma umiejętności tarcza. Nic, tylko to.
Yes!
Przejście. Ile jest? Trzy racje żywieniowe. No to wchodzimy.
Schodzimy na dół, piętro niżej.
Like they smelled us. Who forgot to take a bath?
Co, co?
Wow, uh, thanks.
Co tam jest? Może najpierw te drzwi. Czyli tu jest wyjście. Aha, łucznik nam podlas, pod strzał.
Just great. Now they're shooting at us.
And stay down!
Tak. Tam stój właśnie. Mam szepczące cienie? Mam. No, pomieszczenie, w którym nic nie ma. Co tam przed nami jest? Jakiś facio. O, skrzynka. Przed nami ktoś jest. Ochrona... Zabierz wszystko. Ochrona przed magią światła. Z tyłu za nami jest przeciwnik, widzę. To tu jest czerwona kulka. No ona dwóch. Uuu. Jeden wojownik prowokuje lewego, jeden prawego. Biel iskry. Joy ognista kula. Uuu. Ładnie.
I kill you!
Jeden już padł. Jak życie? W porządku. Drugi też padł. O, jeszcze jeden tam jest z tyłu. No to strzelamy. Będę musiał zaraz odpocząć. Podchodzi. A, niech sobie nie, niech się tak sobie nie podchodzi. Co to? Trzy.
Dobra. Rozejrzyjmy się tutaj. Odpocznijmy. Trzy, czyli teraz dwie racje żywieniowe. Ty rzucisz cienie.
Yes, I feel strong.
Tak, jestem silny. Dziwne. Z tyłu. Tu jest wejście do jaskiń, tu jest jeszcze coś. Co chciałbym zwiedzić. Nic. Skrzynia. Kusza.
This looks powerful.
Wygląda na potężną. Hmm. Niedługo wracamy do miasta. Nie można zakreślić tego. Do miasta i identyfikujemy przedmioty i kupujemy racje żywieniowe. Jaskinia. Rosalie. Nie spodziewałem się, że pod tym budynkiem mogą, mogą istnieć tego rodzaju tunele. Słyszałam opowieści o tym, że pod powierzchnią półwyspu Agen rozciągają się całe miasta, ale myśl, myślałam, że to bajdy. Dalej. O, już nas atakują, tak? Kto ma ruch? Nie, nie widzę wyraźnie. Aha. Biel. Błyskawica. Ognista kula. Na dwóch trafi? Tak. Teraz tutaj. Teraz tu, aha, tak przechodzi na dole, to... Mm, takie zaznaczenie, nie widziałem tego poprzednio.
Stay down.
Teraz on, i tu się pali, i tutaj takie zaznaczenie. Dobrze. Dlaczego? Ach, bo ona ma kuszę, która zadaje dwa obrażenia, tak? Tak. Dwa obrażenia od magii ognia. Mhm. Plus dwa. Zwykły od strzału i od magii o... Znowu dwóch podchodzi.
Tutaj są, tak? No to atakujemy.
Just great.
Just great.
Uuu.
Now they're shooting at us.
Now they're shooting at us.
Strzelili.
Take cover!
Strzelają do nas.
And stay down!
No i padli. Dobrze. I tu będziemy powoli. Ile zostało racji żywieniowych? Dwie. O, mało. I awans. dwieście czterdzieści pięć punktów. A co to? To takie stany chyba ich. Jak wpadną w takie tam stany. Tu powoli kończymy i wracamy do miasta. Jeszcze tu wrócimy. Zidentyfikujemy przedmioty i, mm, i nakupimy racji żywieniowych więcej, żeby spenetrować do końca tą tajemniczą jaskinię.
Wow. Uh, thanks.
Teraz tutaj było tak. Teraz tu. Mhm. Tu gdzieś jest wyjście. Ciekawe, czy jakieś są zmiany na powierzchni też.
Something following us. Kill it!
Kwiaty online. Co to znaczy? Kufer przemytnika. Ktoś nas śledzi? Zabijmy go? Co to ma znaczyć?
We are all aware that these parts are full of brigands, right?
No tutaj, no to wiemy, nie? No, ona to będzie zawsze to gadać, tutaj gadać. Czyli jest noc. Dobra, tu nagrywamy. Kończymy ten odcinek, żeby nie był zbyt długi. Do następnego odcinka. Na razie, do widzenia.